Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam i dzisiaj zapraszam Was na kolejną recenzję, kolejną również z serii Winmau Launch dwa tysiące dwadzieścia cztery i dzisiaj przyjrzymy się produktowi Winmau Fusion, czyli systemowi połączenia szaftów z piórkiem. Zobaczymy, jak to wygląda z bliska, spróbujemy sobie ocenić wytrzymałość na tyle, na ile będzie to możliwe w jakimś tutaj krótkim filmie. Może zrobimy sobie oczywiście pewną kontynuację za parę miesięcy rzucania, zobaczymy, jak to się trzyma. Sprawdzimy też, czy jest wart swojej ceny, a też właściwie w drugą stronę, ponieważ jest to produkt stosunkowo tani, jak na właśnie systemy szaftu z piórkiem, więc spróbujemy sobie ocenić, czy za tą niską ceną również idzie jakość. No i cóż, zapraszam do recenzji. Zanim przejdziemy sobie do głównej części odcinka, no to jak zwykle mogę powiedzieć, jedno opakowanie idzie do Was, także koniecznie oglądajcie do końca, bo na końcu będą warunki konkursu. No i cóż, zbliżamy się jeszcze do tysiąca subskrypcji, o tym też sobie powiemy jeszcze na końcu odcinka, a tymczasem zapraszam, przyjrzyjmy się Winmau Fusion. Ok, zacznijmy od opakowania. Oczywiście nazwa firmy i nazwa systemu Winmau Fusion, zintegrowane piórko z szaftem, kształt standardowy i w sumie chciałem Wam powiedzieć, że nie widziałem innego kształtu niż standardowy, więc być może po prostu to jest taki pierwszy rzut Winmau Fusion. Wyprodukowali na razie tylko standardowe kształty, chcą zobaczyć, jak produkt się przyjmie, jakie będzie miał recenzję, czy jest odpowiednio wytrzymały, no bo wiadomo, to jest nówka sztuka, zobaczymy, jak to będzie sobie radzić. No i być może później, jeżeli to się okaże sukcesem, no to będą wystawiać również inne kształty. Tak tylko domniemuję, a to te wszystkie moje domniemania wzięły się z tego, że właśnie tylko ten kształt podstawowy, standardowy na razie występuje na rynku. Dobra, mamy też długość, tutaj jest akurat short, tutaj z boku mamy też fajną informację, że mamy short, in between i medium i tu też mamy właśnie długości, zaraz sobie oczywiście sprawdzimy gwoli ścisłości i mamy też oznaczenie, jak tę długość mierzyć, co ta długość oznacza, więc tutaj od razu na opakowaniu mamy te wszystkie długości e, zapisane. Tutaj jakiś komentarz, tutaj znowu mamy Winmau Fusion e, i z tyłu mamy tutaj jakieś informacje. Chciałem popatrzeć informacje w sieci, co piszą na swojej stronie o tym Winmau Fusion i tak naprawdę nie znalazłem wiele więcej jak tutaj. Właściwie nic więcej nie znalazłem niż tutaj jest napisane, więc e, stabilność piórka i kontrola, aerodynamicznie testowane dziewięćdziesiąt stopni, bla bla bla, zwiększa powtarzalność i, i punktowanie.
Zaawansowane materiały, cięte jakieś tam polimery, bla bla bla. I super performance, czyli że maksymalna stabilność i kontrola piórka. No, wiadomo, o co chodzi. Także tak się opakowanie z zewnątrz przedstawia. Tutaj za dużo informacji nie mamy, poza tymi długościami, które są jak najbardziej spoko. No i w środku myślę, że będzie to wyglądało standardowo. Tak jest, czyli mamy taki ciekawy plasticzek. Tak patrzę, że na filmie bardziej wygląda na pomarańczowe. U mnie bardziej wygląda na czerwone. Zobaczymy, jak to na tarczy będzie wyglądało i w innym świetle. Tak czy inaczej mamy tutaj taki plasticzek i oczywiście trzy systemy. No i za chwilę przyjrzymy się tym systemom z bliska. Tak wygląda system po rozpakowaniu. Jak widzicie, kształt rzeczywiście regularny, rzeczywiście standardowy. Co warto zwrócić uwagę, to kształt szafta. Zobaczcie, że on jest lekko wycięty. Będzie to lepiej widać na dłuższym. O, zobaczcie, że tutaj ten szaft się tak zwęża i rozszerza przy piórku, także ten kształt jest ciekawy. Mamy oczywiście logo Fusion. Ja sobie wezmę jeszcze tutaj ten czerwony, żeby się tutaj na rękawiczce trochę wyróżniał. E, nazwę Winmau Fusion, tak jak mówię, ten ciekawy kształt e, szafta. Piórko oczywiście dziewięćdziesiąt stopni. Oczywiście tutaj możemy sobie tym piórkiem mocno popracować i do dziewięćdziesięciu stopni ono wraca. Zobaczymy sobie jeszcze, jak weźmy właśnie ten długi, żeby elastyczność pokazać. Jest ona dosyć spora. Bo zobaczcie, że bez większej siły mogę wyginać to piórko we wszystkie strony, znaczy ten system. Także elastyczność jest dosyć duża. I tutaj no, nie unikniemy porównania z kondorami, więc za chwilę wezmę um, kondora, tylko przepnę się na tę samą długość. To żółte jest in between. Jest ono podobnej długości co kondor. I zaraz sobie zobaczymy, jak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o elastyczność. Wiadomo, że takiej samej siły nie jestem w stanie włożyć, ale jestem w stanie z pewnością powiedzieć, że Winmau Fusion jest trochę bardziej elastyczna od kondorów. Tutaj mamy um, troszkę bardziej sztywne. Więc są one dosyć elastyczne. Naprawdę dużo siły tutaj nie wkładam, a widzicie, że mm, ten system mi tutaj tańczy. Ten plastik się wygina bez większych problemów i oczywiście też bez większych problemów wraca do idealnego położenia.
To jest oczywiście must have w przypadku takich systemów. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Że mamy cały gwint tutaj zapełniony. Oczywiście mówię o tym, bo w przypadku kondorów zwracałem Wam uwagę, że ten gwint tutaj nie jest, znaczy inaczej, że właśnie nie jest zagwintowany, zagwintowana pełna część tutaj. Tutaj jest zagwintowana cała część. No i co też ważne, no to, że mamy tutaj te rowki, czyli kiedy lotka nam wpada, to szansa na Robin Hooda jest no dosłownie minimalna. Zobaczcie, tutaj żadnego oporu nie ma. Po prostu lotka sobie wchodzi w ten rowek i się odbija. Myślę, że te rowki tutaj fajnie widać. Minimalizuje to nam właśnie Robin Hoody. No i oczywiście też defleksję, czyli odbicia lotek. Kiedy lotka nam w lotkę wpada, to nie odbija ona nam się tak mocno w bok. Oczywiście, tak jak mówiłem też przy kondorach, swoją drogą zachęcam do obejrzenia odcinka. Tu Wam się wyświetli albo już Wam się wyświetlił, na pewno pod filmem będziecie mieli podlinkowany. Największe defleksje i największe uszkodzenia, jeżeli chodzi o lotki, dzieją się wtedy, kiedy w ten sposób zahaczymy tutaj barelem, dlatego tutaj możemy sobie dołożyć tridenty, dzięki temu nasze systemy będą dłużej nam posłużą po prostu, bo te uszkodzenia będą mniejsze, to z jednej strony, a z drugiej strony właśnie te odbicia tutaj będą przebiegać w sposób mniej drastyczny, czyli jeżeli tutaj będziemy mieć tego tridenta, no to wtedy lotka nam się tutaj ładnie powinna zsunąć. Inaczej będzie to wyglądało ładniej, niż gdybyśmy takiego tridenta nie mieli. Tyle o tych tridentach mówiłem i kazałem Wam sobie wyobrażać, a po prostu mogę pokazać. To jest właśnie ta nakładka tutaj i zobaczcie, dzięki temu to przejście jest łagodniejsze i też piórko, czyli również cały system nie będzie nam się aż tak bardzo psuło, więc jeżeli Wam coś takiego nie przeszkadza i korzystacie właśnie z droższych piórek, czy też właśnie z systemów, no to warto sobie coś takiego nałożyć, żeby zwiększyć żywotność tych systemów, aczkolwiek tak samo jak mówiłem w kondorach, tak samo powiem i tutaj, że cóż, teoretycznie pierwszy rzut oka wydaje się, że może to być naprawdę wytrzymałe i służyć długo. No ale jak to jest w przypadku tego typu systemów, w przypadku no również plastików po prostu, jeżeli źle Wam lotka spadnie, no to może się okazać, że przy pierwszym rzucie niestety zakończy się żywot Waszych systemów. No bo jeżeli na przykład lotka Wam upadnie w ten sposób i tutaj te naprężenia będą zbyt duże, no to może się okazać, że po prostu ten system pęknie, więc no, trzeba mieć też trochę farta, żeby te systemy trwały jak najdłużej w zdrowiu. Jak czytałem komentarze pod innymi recenzjami, to powiem Wam, że są dość mieszane, czyli że parę osób tam pisało, znaczy mieszane, oczywiście większość jest pozytywna, że, że fajnie, spoko cena i w ogóle, ale parę osób pisało właśnie, że już po kilku rzutach niestety były jakieś pęknięcia. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi podczas recenzji nic nie pęknie i że też będę korzystał z tych systemów dłuższy czas i że będę zadowolony. Także kończąc tutaj temat wyglądu z bliska, jeszcze raz prezentuję. Jeszcze raz wspomnę o kształcie piórka. Skoro już tutaj właściwie, właściwie mówiliśmy o kondorach, to możecie zobaczyć, że minimalnie różnią się te kształty. W ogóle możecie zobaczyć, jak bardzo już porysowany jest. Będziemy sobie robić niedługo odcinek z przedstawieniem, jak się po jakimś czasie miewają. A tymczasem kształty. Zobaczcie, że minimalnie się różnią. Tutaj na przykład długość tej części jest różna, ale z grubsza, z grubsza to jest to samo. E, tutaj te rowki naprawdę fajnie i dosyć ciekawy kształt tego szafta tutaj. Także tak się prezentują Winmau Fusion. A tak jeszcze a propos koloru, bo mówiłem wam, że wygląda na kamerze, że to jest pomarańczowy i w sumie jak tak zobaczyłem sobie grafiki wszystkie, to one są prezentowane jako pomarańczowe, więc ja wiem, faceci są słabi w kolory, ale mi to się bardziej na czerwony prezentuje. Zresztą o, zobaczcie, jaki to cień rzuca na rękawiczkę. Taki bardziej czerwony to jest dla mnie. Dobra, zobaczymy zaraz na tarczy, parę rzutów też sobie tymi oddamy i... No i cóż, coś pomiędzy pomarańczowym... No dobra, nie no, jest, jest bardziej pomarańczowe. <laughs> Także poprawiam się, nie tylko na kamerze jest pomarańczowe. Ok, sprawdźmy sobie długości. Tutaj gwoli ścisłości, jeszcze raz mniej więcej odtąd do początku szaftu powinniśmy mierzyć. Ok, troszeczkę więcej, tu powinno być, wychodzi mi dwadzieścia jeden i pół, S powinno być około dwadzieścia dwa, no wiadomo, tam kwestia jeszcze mojego pomiaru. Tu się mniej więcej piórko zaczyna i do końca. Tu mamy dwadzieścia, troszeczkę mniej, dwadzieścia osiem i jeden, powinniśmy mieć dwadzieścia osiem in between, czyli tu już mi lepiej poszło w mierzeniu i tutaj znowu gdzieś tutaj piórko się zaczyna, gdzieś, znaczy gdzieś i tutaj się szaft zaczyna. trzydzieści cztery, osiemnaście, no i powinno być trzydzieści cztery. Jeżeli chodzi o porównanie z klasycznymi szaftami, to podobnie jak w przypadku mm, kondorów, jeżeli weźmiemy sobie shorta, no to tutaj mamy porównanie do shorta. Są one bardzo podobnej długości, jeżeli nie identycznej. No może nie, jest ok. Jest bardzo podobnie. E, mediuma nie mam, żeby porównać, bo jeszcze z wagą będziemy sobie oczywiście porównywać zaraz, ale to jest, to jest medium. To jest in between, więc jak widać jest trochę krótszy. No i to jest medium e, winmałowy, więc widzicie, że tutaj te długości się pokrywają. Więc tutaj rzeczywiście medium odpowiada mediumowi, short odpowiada shortowi. No i gdybym miał do czego porównać, to bym tutaj Wam jeszcze porównał in between do innego in betweena. No i w sumie, sekundkę, tu mam Vectę, może ona jest jeszcze in between. Sprawdźmy. No, akurat się udało. Mam in between i możecie zobaczyć, że również tutaj się długość pokrywa. Ok, przejdźmy do wagi. Zacznijmy sobie od shorta jeden czterdzieści pięć i porównajmy sobie od razu do tego, co tutaj przed chwilą patrzyliśmy. jeden pięćdziesiąt, więc widzicie, że bardzo podobnie. Medium jeden pięćdziesiąt cztery. Porównajmy sobie gwoli tutaj doświadczenia shaft Vecta, on będzie troszkę cięższy z wiadomych względów, jeden sześćdziesiąt pięć. Tutaj mieliśmy jeden pięćdziesiąt cztery, tak? pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Także troszeczkę cięższy, no ale wiadomo, że jeżeli wzięlibyśmy odpowiednik tylko nylonowy, to by było to bardziej podobne. No i medium jeden pięćdziesiąt osiem, także widzicie, że te wagi się za bardzo nie różnią. No i weźmy sobie tutaj, no tutaj większa różnica, jeden pięćdziesiąt osiem. I jeszcze zróbmy sobie jedno porównanie, czyli jeszcze raz sobie weźmy ten in between jeden pięćdziesiąt trzy i ten in between odpowiadał Condorowi medium. I teraz sobie zobaczmy właśnie, ile Condor medium waży. jeden pięćdziesiąt cztery, także widzicie, że praktycznie wagi tutaj tych dwóch systemów są identyczne. Już chciałem iść na tarczę, ale dwie rzeczy mi tutaj rzuciły się w oczy, dlatego się podzielę od razu z wami tutaj widokiem z bliska. Po pierwsze, przy zakładaniu, jak sobie założyłem wszystkie trzy, to zauważyłem, że dosyć ciężko one wchodzą. I to jest z jednej strony plus, no bo jeżeli ciężej się... Myślę, że słyszycie, nie? Że ten plastik aż tutaj pracuje przy wkręcaniu. Z jednej strony to jest plus, bo oczywiście będzie nam się to mniej wykręcać, ale z drugiej strony może to być minus, bo jeżeli to jest tutaj mocno ściśnięte, to przy wszelkich tutaj upadkach będą większe naprężenia na ten plastik i może się okazać, że właśnie te upadki będą zabójcze dla tych systemów. Także zwracam Wam uwagę na to, że właśnie one tak dosyć mocno wchodzą. Nie wiem, czy jest to kwestia jakiegoś jednego e, modelu i lotek i tutaj systemów. Sprawdzę sobie jeszcze inny. Nie, ten tutaj też mocno wchodzi. Ta końcówka jest rzeczywiście... Słyszycie, prawda? Dobra, to jest jedna rzecz, która mi tutaj się rzuciła w oczy. A druga rzecz, niestety, która mi się rzuciła w oczy, to że jakość wykonania tuż przy tutaj łączeniu tego systemu z barelem, no pozostawia wiele do życzenia. Myślę, że widzicie tutaj, że jest to nieregularne, odstaje. Tutaj jest jakieś takie, nie wiem, porysowane, tutaj jakiś kawałek jeszcze plastiku sobie zwisa. O, tutaj mam nadzieję, że widzicie teraz z boku, że nie kończy się to idealnie. No i właśnie jak sobie tu jeździmy, no to słyszycie to chropotanie. No i niestety tak to wygląda. I to nie jest tylko jeden. Myślę, że tu też widzicie. No, zła ostrość. Ok. I w trzecim chyba też coś takiego mieliśmy. No, już widać tu z boku, nie? Czyli to miejsce tutaj by wymagało poprawy. O, tutaj trochę ten plastik wystaje. Także jeżeli łapiecie tu lotkę, to niewykluczone, że będzie was to trochę irytować. I znowu, nie wiem, czy to jest tylko akurat ten jeden komplet, czy to będzie też w przypadku innych kompletów coś podobnego. No, ale troszkę to na minus. Tutaj akurat nie czuję, żeby coś takiego było. I też nie widać, chociaż tutaj lekkie zniekształcenie jest, ale to, to nie jest coś takiego, co by wystawało. O, tutaj słyszycie. Przejście jest płynne. Nie to, co tutaj przed chwilą. E, Także ja jeszcze zaraz złożę wszystkie trzy, czyli te i te, wszystkie trzy, które dostałem, komplety i zobaczę, czy w innych też występuje coś takiego jak tutaj. E, To tutaj jest zdecydowanie na minus. Mam nadzieję, że to tylko tutaj w jednym przypadku coś takiego ma miejsce, a nie, że to się powtarza regularnie. Jeżeli chodzi o te in-betweeny, tutaj żółte, no to tu nie ma takich przypadków. I tutaj w przypadku mediumów też nie zauważyłem, żeby coś takiego miało miejsce. Tu jest całkiem spoko. Aczkolwiek jeden gwint w tych mediumach tam trochę musiałem obrobić, bo jakieś tam farfocle wystawały. Nie wiem, czy teraz no, znajdę. Mam nadzieję, że nie trafię trzeciego na trzy. No trafiłem, czyli to w tym trzecim.
O, tutaj widzicie, takie farfocle wystają. Nie przeszkadza to w niczym, aczkolwiek tylko zauważam, że no, ta jakość wykonania tutaj mogłaby być trochę dokładniejsza, no szczególnie w tym przypadku, bo ja będę nimi rzucał i myślę, że właśnie te tutaj niedoskonałości mogą mnie trochę denerwować, no ale sobie za chwilę to zobaczymy, bo właśnie przechodzimy na tarczę. Ok, przejdźmy zatem na tarczę, porzucajmy sobie tymi lotkami, chociaż tak naprawdę e, wydaje mi się, że poza stres testem, czyli weźmiemy sobie zaraz lotki czterdzieści osiem gramów i spróbujemy poobijać trochę, to tak naprawdę za dużo e, nie ma co tu mówić, no bo kształt standardowy, e, lotki, piórka, waga standardowa, więc tak naprawdę jeżeli długość mamy taką samą, to lotki powinny nam latać bardzo podobnie. Ja rzucam zazwyczaj na, na tych bardziej in-between, troszkę dłuższych. Za chwilę sobie też sprawdzę, jak latają na tych in-between, czyli na tej długości, co standardowo rzucam. Ale chciałem właśnie najpierw te tutaj sobie porównać. Cóż, tak jak mówię, ciężko coś więcej powiedzieć. Jak zwykle w sumie montuję Wam mikrofon. Możecie sobie porównać dźwięki. Jakoś obitek nie było na razie. Dźwięk jest taki mocno plastikowy, może się podobać, może się nie podobać. Być może jak się trochę wyrobią, wyrobią jakieś pierwsze obrażenia będą miały, to ten dźwięk trochę się zmieni. Ale na pewno dźwięk obić będzie już za chwilę, jak sobie właśnie weźmiemy lotki czterdzieści osiem gramów i spróbujemy trochę poobijać. I zobaczymy, jak w pierwszych kontaktach już będzie się prezentować tutaj wytrzymałość tych systemów. No, powiedzmy, że tutaj jakieś dźwięki były. Myślę, że dosyć specyficzne, jeżeli się przysłuchacie. Dobra, to co? Ja sobie jeszcze porzucam tymi mediumami, zobaczę, jak um, tymi, to, tą długością będziemy się rzucać, a tymczasem zapraszam Was na to, co wszyscy czekali, czyli czterdzieści osiem gramów, parę uderzeń i zobaczymy, czy e, lotki dadzą radę i jak będą wyglądać właśnie po tych testach.
Ok, parę znaczących obitek było. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. To była ta lotka właśnie, która była wbita w potrójną dwudziestkę. Jak widzicie, poza ryskami, które wiadomo, że są, mamy tu też takie odbicia. Być może na tym kolorze to jakoś dosyć mocno widać, ale zwróćcie uwagę, że te właśnie odbicia też są mocno widoczne. Jeżeli chodzi o tę perspektywę, to widzicie, że tutaj też lekkie odkształcenia mamy. Oczywiście weźcie poprawkę, lotki czterdzieści osiem gramów, no i trochę tych obitek było, niektóre dosyć mocne. Inne piórka, wiadomo, że obijały się mniej, bo były rzucane osobno, ale widzimy, że też tu jakieś pojedyncze defekty są. Tutaj bardziej widzimy ubytki. Jeżeli chodzi o, o uderzenie, myślę, że widać. Ok, także jakieś tutaj, nawet po tym krótkim rzucaniu, uszkodzenia są. No i tak się właśnie prezentują Winmau Fusion. Jak widzicie, nie obyło się bez drobnych uwag, chociażby właśnie z wykonaniem tegoż systemu. Mam nadzieję, że w jakichś dalszych produkcjach, czy też innych kształtach, tak jak mówiłem, Winmau po prostu zwróci na to uwagę, bo to zapewne jest jakaś mała pierdoła, którą dosyć łatwo będą mogli wyeliminować. Weźcie też pod uwagę, że tak naprawdę tylko w tym jednym na trzy zestawy miałem ten problem, także być może to był niefart, że taki zestaw dostałem. Niemniej jakbyście kupowali stacjonarnie, to zwróćcie sobie na to uwagę. Wiadomo, że jak kupujecie przez neta, to macie te możliwości trochę ograniczone, aczkolwiek wiadomo, że w razie czego możecie zwrócić, chociaż cena jest tak niewielka, że może się to po prostu nie opłacać. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o test wytrzymałości, ten krótki pokazał, co pokazał, trzeba będzie trochę dłużej porzucać, żeby coś więcej powiedzieć i oczywiście też postaram się to zrobić, czyli porzucać jakiś miesiąc, dwa i za miesiąc, czy też właśnie dwa mm, rzucania tymi systemami nagrać kolejny film z porównaniem, jak to wygląda i lepiej ocenić tę wytrzymałość. Dobra, a teraz przejdźmy sobie do konkursu. Do wygrania będą dokładnie te szafty, czyli Winmau Fusion M-ki białe. I wygra go osoba, która w komentarzu da najciekawszą propozycję, która jest związana z tym, że za chwilę będziemy mieć tutaj tysiąc subskrypcji, za co serdecznie dziękuję. Jeszcze oczywiście zrobię to ponownie, kiedy ten tysiąc wybije. I tak się zastanawiałem, co mógłbym zrobić na ten tysiąc subskrypcji. I właśnie tutaj chciałbym sprawdzić waszą kreatywność, czyli dajcie mi znać, co mógłbym zrobić w związku z tym wydarzeniem, które niedługo będzie miało miejsce, czyli z wbiciem przeze mnie Przez nas właściwie, bo to przecież nasz wspólny kanał i też chciałbym, żebyście tutaj mieli aktywny udział i chociażby <laughs> tym konkursem będziecie mieli. Co mógłbym zrobić właśnie z okazji tego tysiąca subskrypcji? Może to być, nie wiem, jakiś film, jakieś rozdanie, które też będzie angażujące finansowo z mojej strony, oczywiście do pewnego stopnia. Nie przesadzajcie, aczkolwiek puśćcie wodze fantazji. Postaram się wybrać najciekawszy komentarz i już oczywiście z góry przepraszam, że to będzie mocno subiektywne, no bo ja to będę oceniał, ja będę oceniał, co jest najciekawsze według mnie, także wybaczcie. Niestety tak niektóre konkursy wyglądają, że tutaj subiektywnie będę oceniał, aczkolwiek już niedługo będzie konkurs, który będzie w pełni obiektywny, a nagroda będzie dużo bardziej cenna. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zostawcie subka, bo konkursy odbywają się tutaj regularnie. No i oczywiście do samego wzięcia udziału w konkursie subskrypcja jest wymagana. Tego chyba nie muszę dodawać. Zostawcie też łapkę w górę, serduszko. Jeżeli wam film się podoba, jeżeli wam się nie podobał, to zostawcie łapkę w dół, nakarmicie algorytmy dzięki temu i dzięki temu też będę mógł wrzucać dla was więcej filmów. Także co? Konkurs jeszcze raz. Dajcie propozycję, co mogę zrobić na tym kanale w związku z tysiącem subskrypcji. I w związku z tym, że dotyczy to tej liczby, która nieuchronnie się zbliża, to konkurs trwa albo do wbicia tysiąca subskrypcji, albo do końca listopada. Na początku grudnia skontaktuję się z wygranym. Napiszę w komentarzu osobie, która według mnie <laughs> da najciekawszą propozycję. Taki nietypowy konkurs i taka nagroda ode mnie. Jeżeli chodzi o Winmau Fusion, to na pewno będę korzystał, bo nie ukrywam, że trochę przyzwyczaiłem się do systemów, już nie mam tego nawyku układania piórek, o którym wam mówiłem w odcinku o kondorach, także zdecydowanie będę korzystał. No i cóż, mam nadzieję, że właśnie za jakiś czas będę mógł wam nagrać aktualizację tego odcinka i pokazać, jak to tutaj z tą wytrzymałością jest. No i cóż, tyle na dzisiaj. Klasycznie mam nadzieję, że ten odcinek był dla was ciekawy, przydatny. Czekam na waszą inwencję twórczą w komentarzach. No i cóż, dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnych recenzjach.